Tomek, dawaj tam.
Co? Dobra. Jednym z bardzo wygodnych i ekonomicznych sposobów podchodzenia na napiętej linie jest podchodzenie za pomocą układów z przyrządem wielofunkcyjnym. Montujemy go w ten sposób, że taki przyrząd zapinamy za grube ucho, następnie dopinamy do naszego łącznika, oczywiście zabezpieczając karabinek, po czym wpinamy linę dokładnie w takim układzie, jak podczas asekuracji partnera na wielowyciągu. Układ jest znany ze wspinania wielowyciągowego. Kubek sam automatycznie będzie się blokował, więc mogę sobie wybrać trochę liny, zawisnąć. No i potrzebujemy teraz mieć jakąś stópkę, jakiś element, dzięki któremu będziemy mogli się podciągać, więc najlepiej zrobić to za pomocą repika. Wiążę węzeł prusik i na taśmie dopinam tak, aby stworzyła się pętla na nogę. Można owinąć sobie wokół stopy taśmę, tak żeby był po prostu noga nie spadała. No i co? Podciągamy prusa, wybieramy linę, no i jesteśmy. Jeżeli byłoby nam ciężko, w takiej konfiguracji możemy sobie zrobić dodatkową przekładkę za pomocą karabinka. Jak wepniemy linę do góry, to będzie nam znacznie łatwiej. No i tyle. Do zobaczenia na górze.